Każdy z nas opowiedział to, co pamiętał z wojny. Ja opowiedziałam o ojcu, jak on wrócił, a mama nie wiedziała, czy płakać, czy się cieszyć. Miałam jeszcze dwóch braci i obydwaj umarli. Jak tato spojrzał na mamę, powiedział, co ty płaczesz? Powinnaś się cieszyć, bo ty wiesz, gdzie ty ich pochowałaś na cmentarzu. Młodzież jeździła po cmentarzach i tam Bawarnica, Chośnica, tam są właśnie te groby i oni sprawdzali te groby, odsłaniali te tablice niszczejące się. To chodziło o pamięć tych ludzi, którzy byli tu na tym terenie, żeby następne pokolenie nie zapomniało o tych grobach, żeby odwiedzali i przekazywali następnym pokoleniu.
Były warsztaty twórczego pisania, kiedy pisali, są autentyczne ich teksty, które sklejaliśmy to razem, układaliśmy scenkę po scence właściwie. Potem jak się dołączyli seniorzy, to też oni wnieśli dużo.
Ja idę, idę i wracam.
I wraca, i zawraca.
Dobra, chodzi o to, że musimy...
Tylko Ludki nie ma, bo z Ludką ja powinna iść.
Tak, musimy to tak zrobić, żeby to się nie działo wszystko na raz, bo wtedy to się gubi po prostu, tak?
No.
Także...
I wracam i tu jestem, zostaję już tu.
No. Tak, tak. I masz rozmawiać z tymi, którzy do ciebie tutaj podejdą, Beata tutaj podchodzi, tak?
Którzy podejdą do mnie.
Franek i Hela i...
No. Okej. Rodzice po Powstaniu Warszawskim wylądowali w obozach i potem do Anglii. Ja się urodziłam w Anglii. Babcia mieszkała z nami, także uczyła mnie mówić po polsku. Zaczęliśmy myśleć o tym, że może właśnie byłoby fajnie przyjechać do Polski i kupić sobie ziemię i zamieszkać gdzieś na wsi. Ja zawsze gdziekolwiek mieszkam, to zawsze staram się być częścią społeczeństwa, w którym mieszkam i angażować się.
Teatr to uratował właściwie mi życie, bo byłam już, no, miałam silną depresję i no, ciężko było, bardzo ciężko, ale jak zaczęłam właśnie uczęszczać na warsztaty, to zaczęłam rozumieć, po co jednak żyję i wtedy zaczęłam też do muzyki się udzielać, zaczęłam grać na gitarze, zaczęłam śpiewać i zaczęłam wyrażać swoje uczucia i to jest właśnie to.
W domu co ja to tylko siedzę przy wnukach. Wnuki pilnuję, bawię. A tak to mam bynajmniej rozrywkę i trochę się inaczej umysł też pracuje.
Dziś występujemy i zbieramy się ostatni raz. Teraz będzie nam tego brakować.
Ludzi. Zanikanie śladów.
Zanikanie ludzi, którzy pamiętają. Zanikanie dat na nagrobkach.
Zanikanie. Czy można to zatrzymać?
Kaszebę, kaszebę, wołają nas. Kaszebski jezora, kaszebski las. Kaszebę wołają nas. A kto nie wie, gdzie to leży, niechaj do Betowa wierzy. Tam na rynku tu nie.